No i dzisiaj na warsztat wjechał już falownik. No ja to sobie pospinałem. I powiem tylko, że obawiałem się trochę konfiguracji tego falownika, bo widziałem, że ludzie miewają z tym różne problemy. No mnie się udało to akurat bez większego problemu. Powiem, że nawet te fabryczne ustawienia już były dobre. Wystarczyło tylko odpowiednio podpiąć kable. Na początku tu źle podpiąłem piny w tej wtyczce. Po prostu sugerowałem się jedną z instrukcji z internetu. Na jakiejś stronie internetowej była instrukcja zarówno do tej konfiguracji, jak i samego podłączenia. I o ile tam wszystko było w sumie nawet dobrze było to podane, tylko że było tam, ja zrobiłem lustrzane odbicie tak jakby. Po prostu nie popatrzyłem na cyferki we wtyczce, tam one są określone 1, 2, 3. No i tak jakby po prostu podłączyłem to nieprawidłowo. No obawiałem się tylko tym, że w ogóle silnik nie chciał wystartować. No, coś tam buczał, ale nie chciał wystartować. No, ale na stronie sklepu Ebmia jest, tak jak wam pokazywałem, jest takie same wrzeciono i tam już elegancko wtyczka była opisana, co gdzie podłączyć. No, na początek tylko jeszcze powiem, że na razie sobie podłączyłem to kablem, wyprowadziłem wtyczkę i zastanawiam się, czy robić tak jak z tym sterowaniem, które mam teraz obecnie tam w środku, że ono jest tam podłączone pod włącznik tutaj. No fajnie by było go zaadoptować, żeby właśnie włączać, wyłączać nim falownik i tak właśnie myślę, czy to połączyć, czy najzwyczajniej w świecie po prostu zostawić to na razie oddzielny kabel zasilający. No nie wiem, aż takiej wiedzy nie mam, czy to by było dobre rozwiązanie, żeby tam po prostu się wpinać w to zasilanie bezpośrednio od sterowania. No w sumie na razie nie przeszkadza mi ten oddzielny kabel, ja i tak mam z tyłu, jak widzicie, listwę. Ja to sobie zawsze wszystko wyłączam z listwy. No i teraz kolejne jeszcze zadanie, jakie mnie dzisiaj czeka, no to podłączyć sobie to do Macha. I teraz się zastanawiam, bo o ile samo sterowanie obrotami no jest dla mnie dość jasne. Wiem, gdzie to podłączyć, wiem, w jaki sposób ustawić falownik, natomiast nie wiem, jak będzie z włączaniem i wyłączaniem tego wrzeciona. No tam wiem, że trzeba podać impuls i o ile na płycie sterującej jest ten impuls, tylko nie wiem, czy to jest w ogóle prawidłowe. No. Także ja sobie za chwilę przyniosę komputer i zacznę to podłączać, tylko wam pokażę szybko, jak to działa. Podłączę sobie zasilanie. No, jak widzicie, falownik się uruchomił.
No, pracuję tak, no nawet całkiem głośno, ale powiem Wam, że praktycznie w ogóle nie czuć żadnych wibracji. Zero, nic. No dosłownie jak trzymam je tak na obrotach w ręku i gdyby nie ten fakt, że nim poruszałem na boki i po prostu zadziałał efekt żyroskopowy, no to praktycznie, no i gdyby nie dźwięk, to ono po prostu tak jakby się w ogóle nie obracało, no, nie generuje w ogóle żadnych wibracji. No nawet jak leży tu na stoliku, no to akurat mi się bardzo podoba. No i nie powiem, nie ukrywam, że już najchętniej bym je tu przykręcił i zrobił jakiś mały test, ale chyba na razie z tym jeszcze sobie poczekam. Na początek porządek z kablami i jeszcze chyba w międzyczasie dzisiaj zamówię łożyska, wszystkie łożyska liniowe do śrub pociągowych, jak mówiłem, już kupiłem nowe i chciałbym sobie te wszystkie łożyska powymieniać, wszystko przesmarować, wyczyścić i zacząć robić jakąś obudowę na to, no bo to naprawdę zrobił się, tak jak mówiłem, zrobił się straszny Saigon. No, także ja na razie sobie ściągnę obudowę ze sterownika, powyciągam te kable i spróbuję to podłączyć do macha. Także zaraz Wam pokażę, jaki będzie tego efekt i postaram się pokrótce wytłumaczyć, co ja tam zrobiłem. No i pierwsza misja zakończyła się powodzeniem. A mianowicie podłączyłem sobie ten falownik do płyty głównej sterującej. No i teraz po prostu jak ja sobie włączę w machu obroty, No, udało mi się to zrobić, bardzo prosta sprawa. No to podobnie jak w tamtym starym sterowaniu właśnie wykorzystałem to zasilanie od 0 do 10 V, prąd sterujący. I tutaj podłączyłem tylko dosłownie dwa przewody. Normalnie powinien być potencjometr, z tym, że jeszcze wtedy powinna być trzecia nóżka. Tu jest nawet plus 10 V. I to jest właśnie zasilanie potencjometru. No a że tutaj zasilanie idzie prąd od razu z płytki sterującej, no to ja potrzebowałem tylko masę i to zasilanie i to działa. Tu podłączenie akurat nie było takie trudne, co sama konfiguracja, bo na początku mi to nie chciało działać, a to dlatego, że ustawiłem wszystko według instrukcji, a w instrukcji było to opisane w taki sposób, jakby podłączenie potencjometru. Tam był narysowany taki potencjometr, ale może sobie tu wezmę tą instrukcję, wam pokażę. O. Tu jest narysowany potencjometr, jak go podłączyć. No tak jak mówiłem, ja z tej nóżki plus 10 V nie musiałem korzystać. Natomiast tutaj jest taki przełącznik obrotów, prawe, lewe obroty. I tu jest podana konfiguracja. Tu jest, aha, to jeszcze też ważny parametr. Tutaj są takie mikroswitche i tymi mikroswitchami trzeba sobie ustawić to nasze zasilanie, bo może być to zasilane od 0 do 10 V albo od 0 do 5 V. No, ja fabrycznie tam już było ustawione od 0 do 10 V, jest to zresztą rozpisane w zrozumiały sposób. Natomiast tutaj ten parametr, ten pierwszy parametr P0001 to jest rodzaj załączania i wyłączania obrotów. I teraz jak jest podane tak jak fabrycznie 0, to ja sobie to załączam po prostu zwyczajnie tym. Załączam, wyłączam czerwonym i tak to działa. Znaczy się, ja załączam to wrzeciono, ale dopóki ja tutaj nie włączę w machu obrotów, to ono nie pójdzie, bo nie jest wysyłane to napięcie sterujące. Natomiast jest jeszcze taka druga właśnie opcja, jak się da tutaj tą jedynkę, to wtedy ona jest ma sterowanie z zewnętrznej szyny. Ja się tym bawiłem. Tutaj na tej szynie jest po prostu druga dodatkowa masa. I druga sprawa to są właśnie Dwa piny, prawe, lewe obroty. No ja sobie tu przytknąłem przewód i dotknąłem prawe obroty, zapaliły się prawe, dotknąłem lewe, zapaliły się lewe. No, tylko na początku właśnie nie chciało mi to w ogóle wystartować. No bo właśnie no nie wiedziałem, że te ustawienia, które oni tu podają, to są typowo pod tą zewnętrzną szynę. A ja teraz po prostu jak nie mam takiego włącznika, no bo nie mam, no to powinienem zostać właśnie tutaj na zerze. I się jeszcze zastanawiałem, bo tu piszę, żeby z parametrami nie kombinować, ale to można było po prostu siłą dedukcji dojść do tego, że to ma być ustawione tak, a nie inaczej. Jeszcze chcę się pobawić, bo się zastanawiam, jak wykorzystać z tej płytki sygnały wyjściowe. No bo wejściowe to wiadomo, wykorzystałem do krańcówek, do tego mojego wałeczka do pomiarów. To mam tutaj podłączone. Natomiast jeszcze są outputy. No z tym, że nie wiem, czy coś tu jest nie tak, bo jak podłączam pod ten output woltomierz, to pokazuje mi jakieś tam śmieszne napięcie 0,6 V. Nie wiem, czy tak ma być, będę musiał jakąś instrukcję dorwać do tego i poczytać. No i właśnie teraz przy okazji wyjaśniła się jedna moja niewiadoma, bo kiedyś jak tutaj włączyłem sobie diagnostykę, nawet chyba było widać na którymś filmie, jak tu sprawdzam sobie ten wałeczek, czy on ma styk, czy się gdzieś kabel na przykład nie urwał, to świecił mi się właśnie czwarty output. No już teraz wszystko jasne, po prostu postprocesor od ZW3D generuje program w taki sposób, że od razu generuje w nim chłodziwo. No ja nawet tam nie zwracałem uwagi, gdzie tam jest włączenie, wyłączenie chłodziwa, na pewno gdzieś w ustawieniach narzędzia. Natomiast ja tu kiedyś sobie robiłem właśnie takie próby. Porty i piny, ustawienia wrzeciona i jak widzicie, tutaj jest przekaźnik od chłodziwa. Jakaś tam mgła, M7, chłodziwo M8, no przeważnie jest właśnie M8, to jest załączenie chłodziwa. Natomiast M9 to jest wyłączenie chłodziwa. A ja M9 miałem podawane w przedostatniej linijce w programie, tam gdzie miałem ten odjazd na punkty bazowe. I jak pamiętacie, ja to usuwałem, całą tą linijkę, bo nie chciałem, żeby ona mi na punkty bazowe jechała. I teraz właśnie z racji tego, że ja usunąłem to M9, to ona cały czas to chłodziwo miała tak jakby załączone, a ja tutaj nie miałem tego powyłączonego, jak mówiłem, się kiedyś bawiłem tym, patrzyłem, jak to działa, ustawiałem sobie, dlatego ten output czwarty mi się właśnie świecił. No już teraz wiem. I teraz właśnie jak ja sobie na przykład tutaj przypisałem dany output pod sterowanie wrzecionem, no to jak ja teraz włączę tu wrzeciono, no to widzicie, Output drugi mi się świeci. I wtedy idzie tutaj zasilanie właśnie z tej płytki. Tylko tak jak mówiłem, coś tam jest nie tak, tam jakieś śmieszne napięcie idzie. Muszę zobaczyć, że tak ma być, czy może ja coś źle podłączam. No nie wiem, bo z tego co widziałem gdzieś na jakimś forum, ktoś pokazał instrukcję, jak fajnie właśnie można to zaadoptować. Że po prostu te zasilanie z tej płytki tak samo podobnie jak te zasilanie plus 10, od 0 do 10 V można podłączyć właśnie w te wejścia tam w falowniku i mam wtedy bezpośrednio sterowanie lewe, prawe obroty. Z tej płytki sterującej idą sygnały. Także ja się jeszcze tym trochę pobawię. No i czeka mnie poprowadzenie jakoś tych kabli w jakiś taki dosyć mądry sposób, tak żeby to się tutaj nic nie plątało. Ale tak samo właśnie teraz myślałem, czy nie wykorzystać sobie takiego przełączniczka. No tego już nie będę niszczył, bo to jest, że tak powiem, cały taki pajączek. To jest do sterowania, no, do tamtego sterownika. Jak widzicie, teraz zostały mi tutaj dwa otwory. No i w sumie tutaj mógłbym sobie śmiało zrobić przełącznik, prawe, lewe obroty, żaden problem. Taki właśnie dwubiegunowy przełącznik. I to sobie tam do falownika popodłączać, no i to będzie działać bez żadnego problemu. No, tak jak mówiłem, dodam tylko, że właśnie zrobiłem próbę, zwarłem to kablem i zwykłym przewodem i działa normalnie, załącza obroty. No, także ja się biorę dalej za składanie tej elektryki. No i myślę właśnie, że chyba będzie trzeba tą maszynę jednak rozkręcić. Rozkręcić, wyczyścić, przepuścić kable przez te prowadniki, te układacze kabli. Kabel muszę wymienić, jak mówiłem. No. Także ja się biorę dalej do roboty. Jak wymyślę coś ciekawego, to oczywiście Wam pokażę. Zapomniałbym o najważniejszym teście, jaki miałem sobie dzisiaj wykonać. No, jak widzicie, czujnik ustawiony, czyli będziemy mierzyć bicie. No tylko powiem, że jest trochę problem z tym zmierzeniem bicia, bo ja to wystarczy, że to lekko dotknę. No to się całe tu ugina, wiadomo, ja mówiłem, że to się ugina w tych wałkach, ta maszyna sztywności nigdy mieć nie będzie. Natomiast jak ja to tak naprawdę delikatnie obracam, no nie bujnie się wskazówka nawet o setkę.
No, jak mówiłem, całość się odgina. To oczywiście nie łożyska na wrzecionie, tylko odgina się cała ta oś. Luzy na łożyskach, ugięcia wałków i to teraz widzicie, skąd właśnie się biorą brzydkie powierzchnie, drgania. No jak ja to jak dość mocniej docisnę, to nawet dychę uginam. No, pewnie jakbym dwoma rękami złapał, to bym mi o pół milimetra wygiął, ale no. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Producent nie kłamał. Ja nawet robię takie obroty, o, i puszczam. No cały czas wskazówka jest w okolicach zera, także producent nie kłamał, tam podawał bicie maksymalne w mikronach. Nie pamiętam dokładnie ile, ale w mikronach. No, także bicia brak, wibracji brak, no tyle dobrze. No ale tak jak mówiłem, no to wrzeciono. No mam nadzieję, że długo w tej maszynie nie pobędzie. No bo już mam w planach prawdopodobnie już nawet w tym miesiącu. No już zamówię pierwsze elementy do nowej frezarki. Już zamówię prowadnicę, prawdopodobnie prowadnicę i śruby kulowe, ogólnie cały napęd. No obstawiam znowu, no niestety z braku, że tak powiem, funduszy. No ja nie mam zamiaru też wydać 30 tysięcy na zbudowanie frezarki. Właśnie chcę to zrobić tanim kosztem, żeby pokazać, że się da. Ale poczytałem trochę opinii i są dość ciekawe zestawy w niedużej cenie. Śruby kulowe razem z prowadnicami i z wózkami. Dwa takie zestawy sobie. No to też oczywiście całkiem tak tanie nie jest, no. W porównaniu do tych prowadnic wałeczkowych, nawet tych wałków podpartych, no to już jest naprawdę cena z innej półki. No, także bicia nie ma, wrzeciono podłączone. Ja się biorę jeszcze za podokręcanie tych kabli i tak jak mówiłem, jutro nowy przewód i rozkręcę tą maszynę w drobny maks, robię jej totalny przegląd i siadam jeszcze, zamawiam łożyska. Także na weekend będę działał dalej.